Uroda ma wielką moc.
O! I hop! Hopla! Jupi, jupi, ju! Oj! A, a, oj! A, oj!
Poczta. Żurnal mód i urody. Sudoku.
Oj! Mamusiu! I wio, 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 wio! Hej! Juhu! I hej! Oj! Więc to taki jest sekret nieziemskiej urody. Ale to jest fajowe! Gdy ktoś nigdy się nie zmienia, to wychodzi na jelenia. Gdy wyglądasz tak zwyczajnie, nudno i przewidywalnie. Nie kochają cię, nie podziwiają cię, ale jest sposób na cudowną zmianę losu. Gdy się pięknie umalujesz, włos lokówką potraktujesz, wygląd jak marzenie możesz mieć. Makijażem to jest pewne, z żaby zrobi się królewnę. Znowu wszyscy będą ciebie chcieć.
Przecież tak starałam się, nie wiem, co mi poszło źle. Wytłumaczcie mi, dlaczego przypominam coś takiego dziwacznego i nawet strasznego, że aż się boję, kiedy tak przed lustrem stoję. Malowanie mi obrzydło, bo wyglądam jak straszydło. Odechciało mi się szminkę brać. Gruba warstwa makijażu zjada cały wyraz twarzy, bo we wszystkim miarę trzeba znać. No i co tak siedzisz? Tyle urody trzeba sfotografować. Co, zajączku? Też chcesz być taki ładny?
Czarodziejka. Salon urody.
A moja uroda? Moją urodę nieziemską całą mi wytrzęsie!
Uroda ma wielką moc. Uśmiech proszę.
Bawiłam się. Bawiłam się. Bawiłam się. No i proszę, ale się porobiło.
Okulary do szycia.
To wszystko to ja, ale to nie ja. Ojej, jakie cudeńko! Ech, ależ ja jestem fotogeniczna. Tak, gdzie by mnie tu powiesić? Super! Ła! A miś jeszcze nie ma zdjęcia. Misiu, uśmiech proszę. Oj, pora chyba wyjść w plener.
Marchew.
Zajączku! Uśmiech proszę! A zdjęcie? Weź swoje zdjęcie! A, to tam jesteście! Uśmiech proszę! Cześć, chłopaki! Uśmiechnijcie się! Uśmiech proszę! Bawiłam się!
Straszne historie Maszy.
Zdaje się wam, że wszystko wiecie. Mówicie często straszliwe potwory, potworne straszności. Och, tak bardzo się boimy. A w rzeczywistości nikt z was ich nigdy, nigdzie nie widział. Ale jeden chłopiec je widział. A było to tak. Historia wydarzyła się w opuszczonej fabryce traktorów. Niestety, chłopiec zgubił łyżkę od swego ulubionego traktorka i myślał, że znajdzie zapasową w tej fabryce. I podczas poobiednej drzemki, gdy żaden z dorosłych go nie widział, postanowił tam iść. Chłopiec przeskoczył przez płot. Ujrzał przed sobą straszny budynek. Połamane belki sterczały, okna były potłuczone, światła wyłączone i tylko w maleńkim okienku paliło się słabe światło. Chłopiec powoli wszedł po schodach, a tam w pokoju przed lustrem siedział spokojnie najpotworniejszy potwór na świecie, cały pokryty futrem. Spojrzał na siebie i zaczął malować się wałkiem malarskim. Jednym słowem, fuj! Ze strachu chłopiec zaczkał. I w ciszy zabrzmiało to tak strasznie głośno, że nawet potwór się tak przeraził, że wałek wpadł mu do buzi. Chłopiec ze strachu przekoziołkował po schodach i sam nie wiedział, jak znalazł się w jakimś podziemnym pokoju. Rozejrzał się. Mamusiu, droga! Naprzeciwko niego, na jakichś pudłach, siedziały dwa potwory, a razem z nimi stał nieogolony pan w kombinezonie roboczym. Zamiast stołu stała tam wielka szpula do zwijania kabla, w którą potwory bardzo głośno waliły. Aż tu nagle potwór cały w łuskach, z kolcami na głowie i wężowym ogonem mocno uderzył łapą w stół i chrapliwie krzyknął: „Ryba!”
A ten drugi potwór, ten z wielką trąbą, przerzuconą przez ramię jak szal, zaczął tak okropnie chichotać, że chłopiec dostał gęsiej skórki, jakby coś po nim chodziło. Potwory złapały starszego pana i zaczęły stukać w jego głowę. Chłopiec tak okropnie się przestraszył, że wybiegł z piwnicy i znalazł się w wielkim warsztacie. Było tam cicho i ciemno. Słychać było tylko, jak coś kapie. Kropla po kropli. A pośrodku warsztatu stał tron, ozdobiony czaszkami. A na nim siedział król, też cały w czaszkach. Król miał pancerz, a w rękach trzymał miecz świetlny. Gdy zobaczył chłopca, zezłościł się tak, że wykrzywił swą zieloną twarz. Wtem zapalono światło, a jakiś wysoki głosik krzyknął: Stop, stop, stop! Dlaczego jakiś dzieciak włazi nam przed kamerę? Marianno! Mówiłem ci! Nie możemy nagrywać w takich warunkach! Przerwa! Gdzieś z góry zjechała platforma z kamerzystą, a król na tronie rzucił swój miecz w kąt. Kolejna przerwa? Już 150 ujęć! Tak naprawdę to był plan filmowy. Domyślił się chłopiec, gdy nieogolony pan wystawił go za bramę fabryki. A wszystkie potwory to byli zwykli aktorzy. A jeśli wszystko udawali, czemu ja, głupiutka, mam się ich bać? Więc tak, moi drodzy, wszystkie potwory, te z książek i z filmów, naprawdę wcale nie istnieją. To fikcja, zwykły wymysł fantazji. A jeśli chcecie znaleźć prawdziwego potwora, spójrzcie sobie na muchę pod mikroskopem.
Nowa miotła.
No, tego mi było trzeba. Zaraz wszystkich powymiatam. Ej, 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 ej! Co? Strach cię obleciał? Ach! Uch! Ach! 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 Uch! Ach! Ale go zmiotłam! <laughs> To co? Teraz polecimy do misia? Oj! Oj! Ratunku! Leć trochę niżej! Aaaa! Zatrzymaj się! Do kogo mówię? Stój! Tak, o to mi właśnie chodziło. Chodź, teraz polatamy wolniutko. <laughs> Ach, ależ ja pięknie latam. A teraz do misia. <laughs> Oj.
Oj! O nie! A moja herbatka? Oj.
Mity i legendy naszego lasu. Baba Jaga i latająca miotła.
Ach. Misiu, no co ty? Czy wszyscy, którzy na miotłach latają, wiedźmami się stają? Ja też będę miała taki nos. Oj, ja to się chyba już nalatałam. Oj, no co ty, nalatałam się już. Misiu, ona mnie nie puszcza. Misiu, zdejmij mnie z tej wstrętnej miotły, zanim mi się nos wydłuży. Oj! O, na szczęście poleciała. Dość, więcej nie latam. Ludzie boją się czasami dziwnych rzeczy. Czasem to śmieszne. Pewnego dnia chłopiec jechał tramwajem. Obok niego krzyczała starsza pani. Upominała, że jeśli ktoś wypływa za boje albo pływa tam, gdzie jest to zabronione, to ból, ból, świat o tym kimś zapomni. Po tym feralnym dniu chłopiec zaczął unikać wody jak ognia.
Chłopiec spędzał lato na obozie. Problem w tym, że gdy inne dzieci się kąpały, on siedział na brzegu i gapił się w wodę. Wgapiał się w nią tak, że nabrał przekonania, że ktoś w wodzie gapi się na niego. I tak chłopiec zaczął się bać, że jak pójdzie pływać, ten ktoś w wodzie złapie go za nogę i pociągnie na dno. Straszne! No więc chłopiec tak bał się wody, że przestał rano myć buzię. Potem na wszelki wypadek przestał myć ręce przed jedzeniem. I w końcu chłopiec pobił rekord obozu. Nie mył się przez pół turnusu. Mogę was zapewnić, że jeśli dzieci nie myją się dokładnie, zmienią się nie do poznania. Więc chłopiec zachowywał się dziwnie. Zaczął zauważać, że inni też dziwnie na niego reagują. Najpierw dzieci uciekały od niego z krzykiem. Potem wychowawcy też przed nim uciekali. Tylko odważny trener nie uciekł, ale schował się za sprzętem. Ha! Naiwniak! Myślał, że chłopiec go tam nie znajdzie. Ha, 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 ha! Aha, no nie! Jak można nie zauważyć takiego grubasa jak trener? Mam cię, mam cię, znalazłem cię! Chciał krzyknąć chłopiec, ale zamiast tego usłyszał krum, chrum, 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 chrum. Trener zapiszczał jak dziewczynka. Mamusiu, ratunku! Ten wilkołak wygląda jak świnka! Miał rację. Chłopiec się nie mył, więc przemienił się w brudną świnkę. Jednakże świnko-wilkołak nie mógł mieszkać razem z normalnymi dziećmi, więc zamieszkał razem z innymi zwierzętami. Wtedy zrozumiał, że musi przestać bać się wody, jeśli nie chce spędzić reszty obozu, jedząc odpadki ze stołówki. Przezwyciężył swój strach. Zamknął oczy i z rozbiegu wskoczył na płyciznę, gdzie zazwyczaj kąpały się małe dzieci. I nie przydarzyło się mu nic strasznego. Świnko chłopiec ucieszył się i pobiegł do umywalki. Włożył głowę pod kran i zobaczył w lustrze nie żaden świński ryjek, tylko zwykły dziecięcy nos. Potem wziął mydło i umył w czystej wodzie swoje straszne raciczki.
I wow, znów stały się zwykłymi rączkami. Chłopiec odtąd codziennie pływał. Mył buzię, mył ząbki i brał ciepły prysznic. Gdy nadszedł koniec obozu, przemienił się z brudnej świnki w czystego chłopczyka. I pobił rekord na 100 metrów motylkiem. A gdy mama przyjechała odebrać swego synka, pocałowała go prosto w ryjek. Nie, znaczy w nos. Woda wcale nie jest straszna, lecz nie zapomnij, kolego, że ta zasada jest ważna, nie płyń daleko od brzegu.